Cześć, zapraszam Was na garść ciekawostek ze świata z ostatniego czasu w naszym programie Krótkie Fakty. Uznałem, że postaram się co jakiś czas przyszykować dla Was taki skrót ciekawych według mnie newsów. Jeżeli odcinek przypadnie także Wam do gustu, to dajcie proszę znać w komentarzach oraz kliknijcie łapkę w górę. A dla tych, co jeszcze tego nie robią, zapraszam gorąco do subskrybowania kanału. Ok, formalności mamy za sobą, przechodzimy więc do odcinka. Pierwszy news jest taki, że jak wszyscy wiemy, zjednoczona i to mam nadzieję, że jak najdłużej opozycja wygrała wybory. Teraz czekamy, aż Andrzej Duda pododaje sobie w głowie wszystkie mandaty i wyliczy przewagę, na podstawie której wskaże osobę, której powierzy budowanie nowego rządu. Czyli będzie to albo Donald Tusk, wspierany przez 248 mandatów, albo Mateusz Morawiecki, wspierany tylko przez PiS i ich 194 mandaty. Ale niezależnie od tego, jaka będzie decyzja prezydenta, jeśli nic się nie zmieni i opozycja nam się nie pokłóci, myślę, że akurat nam to na ten moment nie grozi, to pan Duda jedynie może odsunąć nieuniknione w czasie, ale na tym pewnie zależy PiSowi i zobaczymy po decyzji, czy prezydent jest faktycznie taki bezstronny i kieruje się tylko dobrem państwa. Ale jest jeszcze jedna bardzo pozytywna historia związana z wygranymi przez opozycję wyborami i to jest ten news, który chciałem Wam przede wszystkim przekazać. Mianowicie zazwyczaj po wcześniejszych wyborach giełda w Warszawie reagowała bardzo nieznacznie. Po tych wyborach jednak wystrzeliła dosłownie w kosmos, bijąc swoimi wzrostami wszelkie inne giełdy na świecie. Cały świat po tym, jak zobaczył przegraną PiS, wrócił, można powiedzieć, do inwestowania w Polsce i w Polskę. Rekordy biły spółki państwowe, takie jak Bank PKO SA, którego akcje wzrosły na wartości aż o 13,28%. I te wszystkie wyniki, o których Wam teraz powiem, urosły tylko w jeden dzień. Czyli jakbyście przykładowo rano mieli zainwestowane 1000 zł w takim PKO SA, to po południu moglibyście już wypłacić 1132 zł 80 groszy, nic nie robiąc. Dalej mamy Orlen, w którym chyba także inwestorzy liczą o jakieś uporządkowanie po tym przetasowaniu władzy. Orlen bowiem urósł w jeden dzień o ponad 8,5%. A jeszcze dla przykładu Agora o 8,29%. Jak pisze Forbes, wzrosty te to głównie zasługa inwestorów zagranicznych, którzy uwierzyli, że po przegranej PiSu otrzymamy w końcu środki z KPO i zawrócimy z drogi ku autorytaryzmowi.
A czy słyszeliście o firmie BYD, BYD? Ja do niedawna także nie. Jest to chiński producent samochodów i to nie tylko elektrycznych, ale właśnie jeśli chodzi o elektryki, to o firmie zrobiło się głośno. W trzecim kwartale tego roku bowiem sprzedała ona prawie 432 tysiące samochodów elektrycznych. Dla porównania Tesla Elona Muska sprzedała w tym samym okresie 435 tysięcy swoich samochodów. Różnica więc nie jest duża, bo to zaledwie 3000, czyli mniej niż 1%. W kolejnym kwartale sytuacja może się odwrócić i to właśnie Tesla będzie gonić BYD. W sumie to nawet nie wiem, czy to czyta się BYD, czy BYD, nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś wie, to dajcie znać w komentarzu. Zachęcam do wpisania w każdym razie w Google frazy BYD Cars i obejrzenia, jakie modele producent ma w ofercie. Są tam małe auta miejskie, mamy SUV-a o nazwie Tang, czy bardzo ciekawego sedana o sportowej stylistyce BYD Han. Jeszcze jako dodatek do tego newsa info ze znanej stajni Ferrari, mianowicie włoski producent super samochodów zamierza przyjmować płatności w kryptowalucie Bitcoin. Jak pisze tutaj również Forbes, jest to krok względem klientów, którzy mają ogromne majątki ulokowane właśnie w bitcoinach, a jednak chcieliby kupić sobie auto z włoskiej stajni Ferrari. A teraz przerywnik na cytat tygodnia. Kilka dużych sukcesów może zrekompensować dziesiątki przedsięwzięć, które okazały się błędne. Są to słowa Jeffa Bezosa, czyli założyciela Amazona, największego sklepu internetowego na świecie, a Jeff jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie i przez długi czas był najbogatszym człowiekiem na świecie. Potem został zdetronizowany przez Elona Muska. Są to bardzo mądre słowa mówiące o tym, żeby się nie poddawać po nawet wielu porażkach, bo nawet pojedynczy sukces może przyćmić je wszystkie razem wzięte i sprawić, że znikną one niezauważone w jego cieniu. To już jest moja interpretacja. Warto tu dodać informację, o której dowiedziałem się z książki biograficznej właśnie Jeffa, że początkowo zaczynali oni jako tak zwana firma garażowa, oni mam na myśli Amazon, i aby zaoszczędzić, Jeff zamiast kupować stoły do pakowania paczek, używał starych drzwi, którymi zastępował blaty i w ten sposób tworzył miejsca do pakowania wysyłek. Wtedy były to jeszcze książki, bo tak Amazon zaczynał, jako właśnie internetowa księgarnia. A teraz wiadomość z naszego muzycznego podwórka. 5 listopada legenda polskiego rocka, czyli Muniek Staszczyk, a konkretniej Zygmunt Marek Staszczyk, skończył 60 lat.
Muzyk znany przede wszystkim jako współzałożyciel i główna twarz kultowego zespołu T-Love. Moje ulubione hity Muńka to m.in. Warszawa czy King, a także najnowsze wydania jak Pochodnia, które artysta nagrał perfekcyjnie, a warto tutaj dodać, że w 2019 roku podczas pobytu w Londynie przeszedł on wylew, po którym z pewnością po wielu wysiłkach, ćwiczeniach i ciężkiej rehabilitacji doszedł do takiej sprawności, jaką słyszymy w najnowszych kawałkach, z czego się bardzo cieszę. Czy w ostatnim wywiadzie, jakiego muzyk udzielił w podcaście Kuby Wojewódzkiego, który także szczerze polecam, bo jest tam wiele emocjonalnych i prywatnych historii z jego życia, które na pewno docenią jego fani. Życzymy 100 lat. A teraz jeszcze nowinka technologiczna dla tych, którzy szukają czegoś prostego do nagrywania wysokiej jakości wideo, na przykład z podróży czy do robienia vlogów, a do tego czegoś, co będzie małe i mieszczące się w kieszeni. Znawcy tematu czekali na tą premierę już bardzo długo. Od paru dni bowiem dostępny jest już DJI Osmo Pocket 3, czyli kieszonkowa kamera nagrywająca bardzo fajną jakość wideo 4K, także w słabych warunkach oświetleniowych, np. nocą, z wbudowanym gimbalem, czyli stabilizującą nasze nagranie, nawet jeśli na przykład trzęsą nam się ręce. Sam myślę o zakupie tej kamerki do wykorzystywania na moim drugim kanale o ciekawych miejscach. Dla zainteresowanych zostawię link w komentarzu. Znaczy w opisie, nie w komentarzu. A na koniec zapewne słyszeliście o słynnym w ostatnich dniach samochodzie w mieście Łodzi, które to nie zostało przeparkowane z placu budowy. Budowlańcy robiący nową nawierzchnię ulicy oszalowali więc auto dookoła i wylali dookoła beton, zostawiając prostokątny, pusty plac pod samochodem. Podobno pod osłoną ostatniej nocy z soboty na niedzielę właściciel auta się zjawił i odjechał. Szczerze mówiąc, to nie wiem, komu to powinno być najbardziej wstyd. Jak staniemy na zakazie zatrzymywania, to nasze auto w ciągu godziny już będzie odholowane na nasz koszt. Nie wiem, na ile plac budowy i brak możliwości wylania betonu w zaplanowanym miejscu, plac tego typu jest dozwolonym parkingiem, z którego Straż Miejska nie mogła po prostu usunąć samochodu za pomocą lawety. No ale okej. Moim zdaniem wiele osób się tu troszkę ośmieszyło. Na dzisiaj to już wszystko. Czekam na Waszą opinię, czy było ciekawie i czy podoba się Wam taki format. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Standardowo życzę wszystkim wszystkiego dobrego i dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. Do usłyszenia wkrótce. Cześć, trzymajcie się ciepło.